Ja zadałeś sobie pytanie, co stało się z Arką Przymierza? Obiekt najbardziej święty w historii biblijnej, który przechowywał tablicę 10 przykazań, zniknął bez śladu. Ale czy naprawdę została utracona? A może jej miejsce ukrywane jest aż do dziś? Przygotuj się na odkrycie sekretów, które Biblia i historia ujawniają na temat tego boskiego skarbu. Arka Przymierza ma swoje pochodzenie bezpośrednio w słowach Boga, jak zapisano w Księdze Wyjścia. Po tym, jak Mojżesz otrzymał 10 przykazań na górze Synaj, Bóg nakazał, aby zbudowano arkę, która je pomieści. W Wyjścia 25, 10-11 napisano: zrobicie również arkę z drewna akacjowego, jej długość będzie wynosić 2 łokcie i pół, szerokość 1 łokieć i pół, a wysokość 1 łokieć i pół. Pokryjecie ją czystym złotem, wewnątrz i na zewnątrz pokryjecie ją, a wokół niej zrobicie złotą obręcz. Arka została umieszczona w najświętszym miejscu namiotu spotkania, symbolizując obecność Boga pośród ludu Izraela. Zgodnie z Księgą Wyjścia 25, 22, tam będę się z tobą spotykać, a z góry nad pokrywą, spośród dwóch cherubów, które są na Arce Przymierza, będę ci mówił o wszystkim, co ci nakażę dla synów Izraela. Była to święta symbolika przymierza między Bogiem a jego ludem. Arka była również obecna w momentach cudownego zwycięstwa, jak podbój Jerycha. W Księdze Jozuego 6, 6-7 czytamy: Jozue, syn Nune, wezwał kapłanów i rzekł do nich: weźcie Arkę Przymierza, a 7 kapłanów niech poniesie 7 trąb z rogów baranich przed Arką Pana. I rzekł do ludu: przejdźcie i okrążcie miasto, a niech wszyscy, którzy są uzbrojeni, idą przed Arką Pana. Po wykonaniu boskich instrukcji mury miasta upadły, ukazując moc Boga. Po latach wędrówki po pustyni i wiekach historii, Arka Przymierza w końcu znalazła stałe miejsce w świątyni zbudowanej przez Salomona, zgodnie z Bożym rozkazem. Ten moment jest szczegółowo opisany w jednej Księdze Królewskiej 8, 6-7. Kapłani przynieśli Arkę Przymierza Pana na swoje miejsce, do świątyni domu, do najświętszego miejsca, pod skrzydła cherubów. Ponieważ czerebi rozpościerały swoje oba skrzydła nad miejscem Arki, a czerebi przykrywały Arkę i jej drążki od góry. Najświętsze miejsce było najświętszą częścią świątyni, oddzieloną zasłoną, do której mógł wejść tylko arcykapłan, i to tylko raz w roku, w dniu pojednania. Obecność Arki w tym miejscu symbolizowała wieczne przymierze Boga z jego ludem. Sam Salomon, przynosząc Arkę, uznał jej znaczenie. W swojej modlitwie, zapisanej w jednej Księdze Królewskiej godzina 8:23, powiedział: Panie, Boże Izraela, nie ma Boga jak Ty, ani w niebie, ani na ziemi, który strzeże przymierza i dobroci dla swoich sług, którzy chodzą przed Tobą z całego serca.
Tego dnia świątynia została wypełniona chwałą Boga, jak opisano w jednej Księdze Królewskiej 8, 10-11. Kiedy kapłani wyszli z sanktuarium, chmura napełniła dom Pana, tak, że kapłani nie mogli tam pozostać, aby służyć z powodu chmury, ponieważ chwała Pana napełniała dom Pana. ArkaPrzymierza w końcu została ustanowiona jako serce świątyni, oznaczając szczyt relacji między Bogiem a Izraelem. Arka była również obecna w momentach cudownych zwycięstw, jak podbój Jerycha. W Księdze Jozuego 6, 6-7 czytamy: Jozue, syn Nune, wezwał kapłanów i powiedział do nich: weźcie Arkę Przymierza, a 7 kapłanów niech weźmie 7 trąb z rogów baranich przed Arką Pana. I rzekł do ludu: przejdźcie i okrążcie miasto, a ci, którzy są uzbrojeni, niech idą przed Arką Pana. Po wykonaniu boskich instrukcji mury miasta upadły, ukazując moc Boga. Zniszczenie świątyni Salomona w 586 rok przed naszą erą przez Nabuchodonozora było jednym z najtragiczniejszych momentów w historii Izraela. Księga Dwu Królewska 25, 9 opisuje scenę: spalili dom Pana, dom króla i wszystkie domy w Jerozolimie, i spaliły wszystkie ważniejsze domy. Jednak los Arki Przymierza podczas tego wydarzenia pozostaje tajemnicą do dziś. Biblia nie bezpośrednio zapisuje, co stało się z Arką w tym kluczowym momencie. Wiemy, że inne przedmioty ze świątyni zostały zabrane do Babilonu, jak wspomniano w dwóch Księdze Królewskiej 25, 13-15. Chaldejczycy połamali miedziane kolumny, które były w domu Pana, podstawy i miedziane morze, które były w domu Pana, i zabrali miedź do Babilonu. Ale tekst nie wspomina bezpośrednio o Arce. Brak informacji biblijnych spowodował, że przez wieki pojawiły się różne teorie. Niektórzy wierzą, że Arka została ukryta przez Lewitów lub proroków, zgodnie z Bożym poleceniem, przed inwazją. Inni wskazują na Jeremiasza godzina 3:16, gdzie prorok mówi: a stanie się, że kiedy się rozmnożycie i będziecie rośli na ziemi, w owym dniu, mówi Pan, nie będzie już się mówiło, Arka Przymierza Pana. I nie przyjdzie to do serca, ani nie będą tego pamiętać, ani nie odwiedzą tego, nie będą tego robić więcej. Czy Arka nie była już więcej potrzebna w Bożym planie? Niektórzy uczeni sugerują, że Arka została ukryta przed inwazją, być może w górach w pobliżu Jerozolimy lub nawet w tajemniczych jaskiniach. Inni wysuwają hipotezę, że została zabrana do Egiptu lub innego odległego miejsca. Są też tacy, którzy wierzą, że Arka została wzięta do nieba, powołując się na Apokalipsę godzina 11:19 i otworzył się przybytek Boga, który jest w niebie, i Arka Jego Przymierza została ukazana w Jego przybytku.
Ta wizja apostoła Jana sugeruje, że sam Bóg mógł zabrać Arkę z ziemi. Pomimo wieków poszukiwań i spekulacji, miejsce Arki Przymierza wciąż pozostaje tajemnicą. Czy to była decyzja Boża, aby nasza wiara była skierowana na Boga, a nie na przedmiot? Tajemnica ta wciąż inspiruje pokolenia, ale pewność pozostaje, przymierze Boga z Jego ludem nigdy nie zostanie zapomniane. To, czego Arka Przymierza naprawdę nas uczy, to nie tylko przedmiot ani jej położenie, ale moc obecności Boga. Arka reprezentowała przymierze Boga, który nie tylko stworzył wszechświat, ale wybrał, aby zamieszkać pośród swojego ludu, prowadzić go i chronić. Mimo że dzisiaj nie wiemy, gdzie się znajduje, wiadomość, którą niosła, pozostaje żywa. W liście do Hebrajczyków godzina 8:10 widzimy Bożą obietnicę na przyszłość: włożę moje prawa w ich umysły, a na ich sercach je napiszę, i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Dziś prawdziwe przymierze Boga jest zapisane w naszych sercach przez Jezusa Chrystusa, który jest doskonałym wypełnieniem wszystkiego, co Arka symbolizowała. Tajemnica Arki Przymierza nadal fascynuje, ale nie powinniśmy zapominać, że jej największe przesłanie jest jasne: Bóg jest wierny swojemu słowu, a Jego obecność jest realna i przemieniająca. I podczas gdy szukamy odpowiedzi, pamiętajmy, że prawdziwy skarb polega na codziennym chodzeniu z Nim. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez historię Arki Przymierza i cały tajemniczy kontekst, nie zapomnij zostawić polubienia. To pomoże nam dotrzeć z tymi inspirującymi historiami do jeszcze większej liczby osób. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, koniecznie zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Tutaj opowiadamy najbardziej fascynujące historie z Biblii, zawsze z wielką starannością i wiernością. Teraz chcielibyśmy poznać Twoją opinię, jaką historię z Biblii chciałbyś zobaczyć w następnym filmie? Zostaw swoją sugestię w komentarzach, a może to właśnie Twoja propozycja pojawi się tutaj? Czekamy na Twoje zdanie.